Witam w kolejnym odcinku Zostań w stawie. Dzisiaj o odmrożeniach palców u rąk. Jak zaczynamy pływać albo zdobywamy adaptację rąk, no to istnieje taka szansa, że odmrozimy sobie końcówki palców. Wygląda to tak, że no są to jakieś takie zaburzenia czuciowe, że nie czujemy tych końcówek. I zwykle, jeżeli się to już stanie, to mija to po kilku tygodniach, ewentualnie miesiącach. Tak jak z naszych doświadczeń tutaj klubowych wynika, że te wszystkie odmrożenia początkujących gdzieś tam koło do 3-5 maja wszystkie znikają na weekend majowy. Także nie trzeba się ich jakoś tak bardzo obawiać. Natomiast no, są też pewne zasady, których można przestrzegać. To znaczy w tym pierwszym sezonie adaptacji rąk, czyli pływania, można po prostu nie pływać więcej niż 200-250 metrów albo nie adaptować tych rąk dłużej niż około 4 minuty, żeby właśnie uniknąć tego. Natomiast czy jeżeli już sobie odmrozimy te końcówki palców, czyli mamy te zaburzenia czucia tutaj, czy możemy dalej pływać? No ja stoję na stanowisku, że możemy dalej pływać, czy moczyć te ręce, tylko trzeba trochę po prostu skrócić ten czas, dlatego że no widocznie to był dla nas zbyt mocny bodziec. Natomiast no też tak robiliśmy, że były już te odmrożenia i pływaliśmy dalej i to się nie pogarszało, ale skracaliśmy czasy. No ale teraz powiedzmy, że mamy kogoś, kto stoi długo w wodzie i potrafi stać, nie wiem, pół godziny nawet, ale trzyma te ręce gdzieś tam w górze. Co wtedy ma zrobić? No ja myślę, że dalej po prostu może pływać, czy adaptować te ręce do tych 4 minut w pierwszym sezonie. No a potem te ręce może sobie, jeżeli jest bardzo ciężko, a chce sobie postać jeszcze w wodzie, no to włożyć je pod pachy jedną i drugą rękę i w ten sposób je troszkę ochronić. W drugim sezonie ta ekspozycja może być wydłużona do 8-10 minut, w trzecim sezonie do 20 nawet minut, 15-20. Oczywiście, czyli robimy to wszystko stopniowo. Oczywiście są też ludzie, którzy na przykład mieli jakąś ranę ręki, czy rękę szytą, jakieś uszkodzenia, czy z których wynikają zaburzenia krążenia. No i ta ręka marznie szybciej, więc trzeba też na to zwrócić uwagę, że niektórzy no po prostu potrzebują więcej czasu na adaptację, albo no jest jakiś taki moment, że jest takie miejsce, które się niezbyt dobrze adaptuje. Mamy też takie doświadczenia, a konkretnie też jeden nasz kolega, który, no była to taka sytuacja, o której dłużej trzeba by było mówić, ale no nie mógł wyjść z wody i płynął zbyt długo. Nie miał też dobrej adaptacji rąk. No i to jego odmrożenie było większe, czyli miał zaburzenia czuciowe, ruchowe, nie czuł pozycji ręki, nie rozpoznawał przedmiotów tą ręką. Wtedy, kiedy robiło się zimno, to ta ręka stawała się bardzo słaba. No ale to takie większe odmrożenie mu przeszło Także zupełnie nie ma teraz żadnych problemów, natomiast trwało to od zimy praktycznie do końca sierpnia. Pozdrawiam tutaj <laughs> zawodnika i kolegę od razu, ale byliśmy, przynajmniej ja byłem bardzo wystraszony, że rzeczywiście będzie miał taką rękę niedowładną dłużej. Także myślę, że tych dłuższych ekspozycji na początku, jak nie mamy adaptacji, trzeba po prostu unikać. No to chyba takie najważniejsze sprawy. Zostań w stawie, dbaj o siebie.